CEO celowo kazał swojemu kierowcy uderzyć w samochód stojący przed nimi. Kierowca był zaskoczony, ale wykonał rozkaz i wjechał w auto. Po uderzeniu z tyłu kobieta natychmiast wysiadła i zaczęła się kłócić. Jednak gdy zobaczyła mężczyznę wychodzącego z drugiego samochodu, zamarła. To był jej były chłopak. Mężczyzna zaproponował, że jako rekompensatę kupi jej nowy samochód. Kobieta bała się, że on znów spróbuje się do niej zbliżyć, więc od razu odmówiła. Mężczyzna bardzo się zdenerwował. Wrócił do auta, cofnął się aż 10 metrów. Kobieta od razu zrozumiała, że coś jest nie tak i szybko się odsunęła. Chwilę później mężczyzna ponownie z ogromną siłą uderzył w jej samochód. Kobieta krzyknęła w złości: "Dlaczego to zrobiłeś?" Mężczyzna spokojnie odpowiedział: "Bo zabrałaś naszego psa, naszego ukochanego synka." Kobieta natychmiast zamilkła. Kiedyś byli w sobie bardzo zakochani. Razem wychowywali uroczego corgiego, którego traktowali jak członka rodziny. Pewnego dnia nagle pojawiła się matka mężczyzny. Wyciągnęła czek na $1 000 000 i zażądała od kobiety, aby zostawiła jej syna. Kobieta podarła czek na miejscu i stanowczo powiedziała, że nigdy go nie opuści. Matka mężczyzny w gniewie spoliczkowała ją i wyszła. Kobieta jednak nie wiedziała, że niedługo później zobaczy swojego chłopaka z inną kobietą w salonie sukien ślubnych. W tym momencie postanowiła sama odejść. Kiedy mężczyzna wrócił do domu, znalazł jedynie list z rozstaniem. Wszystkie rzeczy zostały podzielone porówno, a ich ukochany pies zabrany. Natychmiast napisał do niej wiadomość, ale okazało się, że go zablokowała. Po 4 latach niespodziewanie spotkali się ponownie. Kobieta była w szoku. On został nowym CEO jej firmy. Zastanawiała się, czy powinna zrezygnować z pracy. Wtedy CEO